K dwieście trzydzieści dziewięć Chunmoo a M sto czterdzieści dwa HIMARS. Porównanie. Takie krótkie porównanie dwóch systemów, które kupujemy. Około dwustu wyrzutni HIMARSów i około trzystu wyrzutni K dwieście trzydzieści dziewięć Chunmoo. Tutaj od razu dla tych, którzy znają koreański, będę wymawiał Chunmoo tak jak potrafię, znam tylko kilka słów i liczebników ko-, koreańskich, więc nie będę udawał, że wiem, jak dokładnie to wymówić. Ale od początku. Oba te, obie te wyrzutnie, te systemy zostaną osadzone docelowo na naszych jelczach, więc pewne parametry, które obecnie podaję, mogą się lekko różnić, ponieważ dzisiaj mówię o wielkości czy na przykład długości, które odnoszą się do tych pierwotnych nośników. I tak, wielkość. Długość Chunmoo to dziewięć metrów, HIMARSy mają długość siedem metrów, szerokość dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów dla Chunmoo i dwieście czterdzieści centymetrów dla HIMARSów. Wysokość K dwieście trzydzieści dziewięć to trzysta trzydzieści centymetrów, HIMARSy mają wysokość trzysta dwadzieścia centymetrów, więc Chunmoo jest troszkę większy. Aha, bo nie powiedziałem, HIMARSy to oczywiście produkt amerykański, natomiast Chunmoo jest produkowane w Korei Południowej. HIMARSy są osadzone na trzyosiowej ciężarówce Oshkosh M jedenaście czterdzieści sześć razy sześć. U nas będą to oczywiście trzyosiowe jelcze. Natomiast Chunmoo jest osadzony na czteroosiowej ciężarówce produkowanej przez firmę Doosan D S T. U nas to będzie czteroosiowy jelcz. Więc HIMARS to trzyosiowy nośnik, Chunmoo to czteroosiowy nośnik. Wynika to między innymi z tego, że HIMARS przynosi tylko taki jeden kontener z rakietami. Natomiast Chunmoo ma dwa kontenery. Może zabrać dwa razy więcej tego wyposażenia. Dlatego też masy tych zestawów się różnią i to dosyć znacznie. Chunmoo waży około trzydzieści jeden ton, natomiast HIMARSy ważą ponad szesnaście ton. I tak, silnik w HIMARSie ma moc dwieście dziewięćdziesiąt koni. Pozwala to na osiągnięcie prędkości około dziewięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. W przypadku Chunmoo silnik ma moc czterysta pięćdziesiąt koni i pozwala na osiągnięcie prędkości ponad osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Oczywiście ten silnik musi być mocniejszy, ponieważ masa wzrosła, ale zasięg na przykład jest zbliżony i wynosi w przypadku produktu koreańskiego i amerykańskiego około czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Tutaj oczywiście ten zasięg wynika z tego, że zbiorniki mogą różnić się pojemnością. Oczywiście mowa tutaj o zasięgu samych pojazdów, nośników, nie rakiet, które potrafią one wystrzeliwać. I tak, te nasze jelcze, trzyosiowe w przypadku HIMARSów i czteroosiowe w przypadku K dwieście trzydzieści dziewięć, również będą miały zbliżone parametry, jeśli chodzi o moc, wielkość. To jednak musi być coś, co zapewni tym wyrzutniom odpowiednią mobilność i odpowiednie możliwości. I nasze jelcze jak najbardziej w stanie są to osiągnąć. W obu przypadkach załoga składa się z trzech osób, dowódcy, kierowcy i operatora uzbrojenia, i znajdują się oni w opancerzonej kabinie, która chroni przed ostrzałem z karabinków i chroni przed odłamkami artyleryjskimi. Dzięki temu te zestawy, te wyrzutnie mogą podjechać nawet w te miejsca troszkę bardziej zagrożone, chociaż pamiętajmy jak zawsze, że one, ich zasięg powoduje, że i mobilność oczywiście, to wszystko powoduje, że są używane właśnie z takich odległości, z miejsc, gdzie mają być jak najbezpieczniejsze. Himarsy, Himarsy to kołowa wersja gąsienicowej wyrzutni M dwieście siedemdziesiąt. Z tym, że M dwieście siedemdziesiąt posiada dwa razy więcej, to znaczy dwa kontenery z rakietami. Dlatego tak często mówi się, że Chunmoo to koreański HIMARS i jest to właściwie nie do końca takie prawdziwe, właściwie jest to błędne, ponieważ raczej można by powiedzieć, że Chunmoo jest odpowiednikiem M dwieście siedemdziesiąt, tylko że na nośniku kołowym. Ale przyjęło się mówić, że Chunmoo to jest odpowiednik HIMARSa, w końcu ten i ten zestaw jest na nośniku kołowym, dlatego będziemy tak właśnie mówić, że Chunmoo to taki koreański HIMARS, który jednak może przenosić podobnie jak gąsienicowy M dwieście siedemdziesiąt dwa razy więcej rakiet. Ale tutaj takie pytanie warto sobie zadać, dlaczego Chunmoo jest na trakcji kołowej? Dlatego, dlaczego nie jak na przykład M, amerykański M dwieście siedemdziesiąt nie jest na gąsienicach? Oczywiście tutaj chodzi o koszty. Koszt wyprodukowania i zakupu nośnika gąsienicowego jest wyższy i nie rekompensuje tego nawet to, że nośniki gąsienicowe mają o wiele większą dzielność w terenie. Do tego koszt użytkowania nośników gąsienicowych jest wyższy. W przypadku czołgów, B W P-ów te gąsienice są bardzo, bardzo ważne i potrzebne. Tutaj trakcja kołowa niestety się nie sprawdza, ale w przypadku mobilnych wyrzutni rakiet jak najbardziej jest to coś, co może zastąpić te gąsienice, ta trakcja kołowa. Kolejnym elementem jest to, że ta wysoka mobilność i możliwość przemieszczania się na drogach asfaltowych w przypadku tych zestawów na trakcji wyposażonych w trakcję kołową jest o wiele lepsza. Eksploatacja jest no, po prostu tańsza. Do tego oczywiście te koła nie niszczą nawierzchni asfaltowych, co jest równie ważne w przypadku użytkowania tych pojazdów. Więc właśnie dlatego w przypadku niektórych pojazdów, pojazdów wojskowych, bardziej opłaca się wybrać trakcję kołową. W przypadku innych, na przykład czołgi, B W P i wiele, wiele innych rzeczy, Oczywiście trakcja kołowa jest czymś niewystarczającym, niezapewniającym tego, co taki pojazd potrzebuje. Koniec dygresji. HIMARS, jak mówiłem, przewozi pojedynczą wyrzutnię, w której mogą znajdować się na przykład sześć rakiet G M L R S dwustu dwudziestosiedmiomilimetrowych o zasięgu do osiemdziesięciu czterech kilometrów, albo jedną rakietę M G M sto czterdzieści Atak M S o zasięgu do trzystu kilometrów. W Chunmoo mamy dwie, dwa takie jakby kontenery, w którym w każdym może być po sześć rakiet dwustu trzydziestodziewięciomilimetrowych o zasięgu do osiemdziesięciu kilometrów, albo w każdym z tych kontenerów może być jedna rakieta sześćset milimetrowa K T S S M dwa o zasięgu dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów. Czyli, co oczywiste, to już jest prosta matematyka, K dwieście trzydzieści dziewięć może przenosić dwa razy więcej rakiet. Chociaż oczywiście Chunmoo może przenosić dwa kontenery różniące się zawartością. Czyli może na przykład przenosić jeden kontener z sześcioma rakietami dwustu trzydziestodziewięciomilimetrowymi, a w tym drugim kontenerze mieć tą pojedynczą rakietę o większym zasięgu. Pamiętajmy, że w Chunmoo można też, y, zastosować kontener, który zawiera dwadzieścia niekierowanych rakiet stu trzydziestojednomilimetrowych. Tutaj ten miks może być dosyć. I tak, same rakiety, my będziemy produkować te koreańskie rakiety, mogą one być częściowo zintegrowane z rakietami z HIMARSów i najprawdopodobniej, jeśli byśmy się bardzo postarali, ta integracja mogłaby się odbyć w drugą stronę. Oczywiście byłyby to koszty, najprawdopodobniej dosyć wysokie. Tu nie chodzi o te koszty dotyczące opracowania tej integracji, chociaż one też będą wysokie, ale raczej chodzi o to pozwolenie, żeby jedna albo druga strona umożliwiła nam produkcję rakiet i zaimplementowanie do swojego nośnika. Tak żebyśmy na przykład mogli, mogli produkować jeden typ rakiet i móc go używać w obu wyrzutniach. No ale może tutaj się za bardzo rozmarzyłem, żeby taka możliwość była. Zobaczymy. Jeśli chodzi o celność, to jest ona na bardzo zbliżonym poziomie. Tutaj jeden dwa metry rozrzutu w przypadku rakiety, która może posiadać na przykład pięćsetkilogramową głowicę, no to tej różnicy tak w sposób realny po prostu nie ma. Chunmoo są wprowadzane do służby od dwa tysiące piętnastego roku, natomiast HIMARSy od dwa tysiące trzeciego roku. Tutaj trzeba pamiętać, że tu nie chodzi o datę wprowadzenia, tylko czy te zestawy były modernizowane. I tak, HIMARSy są cały czas modernizowane, rakiety, jakie są używane, są cały czas modernizowane i w najbliższym czasie wejdą do produkcji rakiety nowszych generacji do HIMARSów, chociaż do Chunmoo też są opracowywane coraz lepsze rozwiązania, które umożliwią osiąganie większych odległości.
Chunmoo jest używany w Korei Południowej, dwieście osiemnaście sztuk, dwanaście sztuk zakup-, zakupiły Zjednoczone Emiraty Arabskie, my mamy kupić do trzystu sztuk. No i jeszcze najprawdopodobniej Norwegia również zdecyduje się na zakup tych wyrzutni. Himarsy służą w Stanach Zjednoczonych, Singapurze, Zjednoczonych Emiratach Arabskich, Jordanii, Rumunii, Ukrainie. No i my mamy również nabyć Himarsy. Prawdopodobnie również kilka innych krajów zdecyduje się na Himarsy albo ich odpowiedniki krajowe. I tak, podsumowując, można stwierdzić, że Himars ma trzy osie, Chunmoo ma cztery osie. Masa w przypadku Chunmoo jest ponad półtorakrotnie większa, ale może on przenosić dwukrotnie więcej rakiet. Rakiety mają zbliżone możliwości, zbliżoną celność, nośniki, czyli te pojazdy, które przenoszą i Himarsa, i Chunmoo, mają zbliżoną mobilność. Oczywiście Chunmoo jest troszkę większy, ale ta różnica nie jest jakaś drastyczna. Ich możliwości, czy też ładniej mówiąc dzielność terenowa też jest na zbliżonym poziomie. Z tych informacji oczywiście, do których dotarłem. Nie próbowałem, jeśli będę miał możliwość zobaczenia, sprawdzenia, bardzo chętnie to zrobię, ale trzeba stwierdzić, że oba rozwiązania są czymś bardzo skutecznym. Jeśli tylko uda się w przypadku Chunmoo zrobić to, co jest, można powiedzieć, już podpisane, czyli że będziemy produkować nośnik, same wyrzutnie oraz rakiety, do tego będziemy mieć licencję na to, to będzie to coś genialnego. Z HIMARSami jest troszkę gorzej, najprawdopodobniej będziemy produkować tylko nośnik. Może uda się z biegiem czasu powiększyć te możliwości, produkować i same wyrzutnie, i może rakiety, a może, tak już bardzo się rozmarzyłem, uda się zintegrować jedne rakiety z drugim rodzajem wyrzutni, tak żeby można było produkować u nas w Polsce rakiety i do Chunmoo, i do HIMARSów. No może się zbyt rozmarzyłem. Pamiętajmy, że to bardzo skuteczne narzędzia. Narzędzia, które będą w stanie no, odstraszać tych domniemanych, prawdopodobnych przeciwników. Możliwości są olbrzymie. Pamiętajmy też, że to jest element systemu. Chunmoo będzie wyposażony w Topaza, Himars najprawdopodobniej też i one będą wprzęgnięte w cały system, w doskonały system, ponieważ Topaz i tego typu rzeczy, które posiadamy, naprawdę tu nie ma się co wstydzić, tu wręcz można się chwalić tym światowym, topowym poziomem, ale może będzie taki materiał nie tylko o Topazie, nie tylko o naszych dronach, o naszych piorunach, ale też na przykład o opancerzeniu. Tutaj też mamy się czym chwalić, ale odbiegam od tematu.
Rozwiązania bardzo fajne, bardzo skuteczne. Miejmy nadzieję, że w jak największej części będą one produkowane w Polsce, że będziemy z biegiem czasu modernizować je, wprowadzać te nowsze rakiety, które oczywiście zwiększą odległość, na jaką mogą te wyrzutnie razić przeciwnika. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. No, doskonale wiecie, co możecie zrobić. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.